Dzień dobry. Energia dnia dwudziestego czwartego listopad dwa tysiące dwudziestego. Tradycyjnie zapraszam Was do zapoznania się z informacjami, które znajdują się na dole w opisie filmu. Tam znajdziecie informacje, jak zadawać pytania do moich kart, jak również informacje na temat pełni i rytuałów w czasie pełni. Także zapraszam, rozejrzyjcie się i zapoznajcie z tymi informacjami. Moi drodzy, piękny dzień się szykuje tutaj dwudziestego czwartego listopada, wtorek. Marsowy dzień. Mamy bardzo pozytywne aspekty Księżyca z Plutonem, a mianowicie mówimy tutaj o sekstylu, z Jowiszem, Saturnem i Słońcem. I dodatkowo jeszcze mamy trygon Merkurego z Neptunem. Zanim powiem, jaki to będzie śliczny dzień, to przypomnę Wam, że Słońce mamy już w znaku Strzelca, wschód Słońca siódma trzynaście, zachód trzynasta trzydzieści dwa. Księżyc przechodzi ze znaku Ryb do znaku Barana. Zachód po północy dziewiętnaście minut i wschód trzynasta pięćdziesiąt dwa. Moi drodzy, dzień luzu, dzień wolności, dzień radości, piękny poranek. Także wstańmy rano, cieszmy się porankiem, bo będziemy mieć bardzo dobrą, bardzo pozytywną energię, bo tak jak mówię, piękne aspekty. Dużo chęci do pracy, dużo chęci do nauki, dużo chęci do działania. Te sprawy, które nam się wydawały wcześniej trudne, okażą się bardzo łatwe do wykonania, tak? I będziemy je realizować z radością i chęcią. Jeżeli mamy jakieś sprawy do rozwiązania, bardzo pozytywnie zakończą się te właśnie sprawy. To jest dzień przyjaźni, to jest dzień porozumień, to jest dzień radości, serdeczności, tak? Wykorzystajmy tą energię, mimo że tam pusty bieg księżyca chyba prawie cały dzień, ale czy to ważne? Piękny dzień, piękne aspekty, radosny dzień, chęć do działania, piękny poranek. Wstańmy wcześniej, cieszmy się tym dniem. A propos pustego biegu księżyca. <clears throat> Mamy go od godziny jedenastej czterdzieści cztery do szesnastej zero pięć. Karty oczyszczone, potasowane wcześniej. Co nam powiedzą? dwudziestego czwartego listopada. Co nam poradzą karty Tarota na ten dzień? As kielichów, piątka kielichów i czwórka kielichów. W podstawie sąd.
Jej, jak nam przyjdzie do głowy tutaj jakaś piątka kielichów, słuchajcie, to w ogóle nie wiem dlaczego. Same kielichy tutaj mamy. Otwórzmy swoje serce, zauważmy wszystko to, co się dzieje dookoła nas. Nie skupiajmy się w tym dniu na negatywach i na rzeczy nierozwiązanych. Skupmy się na tym, co przynosi nam los. Tutaj dużo kart jest emocjonalnych, tak? Piątka kielichów. Ta i ta karta jest bardzo podobna. I ja mogę powiedzieć to samo zarówno o jednej, jak i o drugiej w tej chwili. Czyli zostawmy to, co przeszłe, to, co puste, to, co potuczone, tak? I skupmy się w tym dniu na tym, co piękne, na tym, co nowe, na nowym uczuciu, na nowym działaniu, słuchajcie, as kielichów jako pierwsza. Zmieńmy nasze zachowanie dzisiaj. W przełożeniu sąd. Jeżeli skupialiśmy się wcześniej na negatywach, to jest dzień skupiania się na pozytywnych rzeczach, na pozytywnych uczuciach, na tym, co przynosi nam dzień. Ok? To nie jest dzień smutku, to jest dzień radości. Rada z Tarota Nocy. Cesarz. No właśnie. Siła, moc, energia do działania. Poukładanie sobie spraw tak, jak chcemy. Męska energia. Silna energia. Będziemy mieć dużo siły na to, żeby zostawić to, co w tym dniu yy, może, a nie powinno nas zasmucić. Przeczytamy sobie, co tutaj Tarot Nocy ma nam do przekazania, jaka rada. Ja rozkazuję, oni słuchają. Rządzę z autorytetem i z mądrością. Bierz ze mnie przykład. Bądź panem swojego serca. Działaj w skupieniu i z dyscypliną, jeżeli chcesz, aby twój projekt odniósł sukces. I moi drodzy, minerał na ten dzień. dwudziesty czwarty listopad dwa tysiące dwudziestego. Szary spirytem, moi drodzy. Wiedza. Wiedza, mądrość.
To jest taki kamień, który przygotowuje nas na coś nowego, na coś nieznanego, na odkrycie jakiejś tajemnicy, na działaniu wiedzy, na spotkaniu z czymś nieoczekiwanym. To jest bardzo silna ochrona. Jeżeli posiadacie taki minerał, miejcie go ze sobą, bo to jest dzień no, nieoczekiwanych być może zmian, nieoczekiwanego podjęcia jakichś działań, ruchu. Pomoże nam kierować się wiedzą i tym, co już znamy, co jest poznane, pozwoli nam wejść w nowe, pozna-, pozwoli nam odkrywać tajemnice i pozwoli nam na taki impuls do działania, chęć do działania. On, ten minerał jeszcze wzmocni nas w tym dniu. To jest właśnie minerał działania, wzmacniania tego, co robimy. Moi drodzy, ja Wam życzę wspaniałego dnia, sobie również. Działajmy, cieszmy się i zauważajmy wszystko to, co dobre. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.